I tam jesteśmy koło chaty borsuka jednego, dwóch, cholera ich wie. No i tutaj jest takie porządki już, o, na wiosnę. O, przed latem już. Tutaj już jest też posprzątane. Taka miejscowa, super mieszkanko. Zobaczymy, co tam się dalej dzieje. O, tutaj coś nie bardzo posprzątane, ale tu jest, tu jest po robocie. Widać świeżo. Po nocy. Hmm. Świeżutki piach. Oj, tutaj już jest też, widzę, w lodówce też po, powyrzucane z lodówki. Hmm. Tu lodówka. Coś tu było jedzone w zimie. Sarna chyba, nie? Kto wie, kto wie. Tak chyba wygląda, że sarna. A tu? No to to sarna nie była na pewno. Bo tu jakiś drapieżnik. Głowa psa, cholera wie. A może borsuk zdechły? Po zębach kto pozna? Hmm? Nie wiem. Raczej pies to nie jest. Może jakiś borsuk zdechł. No ale bynajmniej porządki są zrobione na zero. Hmm. Oj, tu też. To jest taka chata porządna. Też dzisiaj robota była świeża. O. Kubany. Ale ma domek. No. Super.